Wierzysz, że polskie wędliny to złoty standard, szczere, sycące plastry pełne prawdziwego mięsa, ociekające dymną tradycją, o której zachwyca się cała rodzina. Bierzesz je bez wahania na szybkie lunche, przekąski dla dzieci czy ten kojący smak domu, przekonany, że biją na głowę przetworzone alternatywy. Ale co jeśli wszystko, w co ufasz, ta dziedziczna marka, te ślinkotoki wywołujące zdjęcia, to jedna wielka kłamstwo, zaprojektowane, by cię zahaczyć? Prześwietliliśmy drobny druk etykiet, które mają nadzieję, że przeoczysz, wniknęliśmy w mroczne łańcuchy dostaw i wyciągnęliśmy prawdy, które marki chowają głęboko. W tym filmie ujawniamy 5 marek wędlin do unikania w Polsce i dwie lepsze opcje. Jeśli wierzysz, że konsumenci zasługują na przejrzystość, kliknij lajka i udostępnij ten film. Każdy share wywiera presję na tych producentów, by odpowiedzieli na niewygodne pytania. Numer 5. Sokołów Premium Polędwica. Słowo premium wykonuje ciężką pracę na tym opakowaniu. W polskich domach Sokołów reprezentuje tradycję, jakość, coś, co mogliby zaakceptować dziadkowie. Opakowanie pokazuje całe kawałki mięśnia. Cena sugeruje, że płaci się za coś lepszego. Weekendowe śniadania obfitują w ten produkt krojony na grube plastry. Kanapki dla dzieci pakowane są z nim codziennie. To stało się automatyczne, niekwestionowane. Panel składników ujawnia inną rzeczywistość. Wieprzowina stanowi 82%. To brzmi akceptowalnie, dopóki nie zbada się, co wypełnia pozostałe 18%. Woda, skrobia modyfikowana, karagen, stabilizatory E450 i E451, dekstroza i wzmacniacze smaku. Karagen to ekstrakt z wodorostów tworzący sztuczne struktury żelowe, zatrzymujące wodę wewnątrz, by zwiększyć wagę i naśladować teksturę mięsa. Stabilizatory to związki fosforanowe pozwalające tej zrekonstruowanej matrycy utrzymać kształt. To, co wygląda na solidne mięso, to w rzeczywistości wyinżynierowana suspensja białkowa. Jednolity różowy kolor pochodzi z utrwalenia azotynowego, nie z naturalnej wieprzowiny. Gumowate przełamanie przy przygryzieniu to nie włókna mięśniowe, to żel karagenowy. Z czasem ta tekstura staje się punktem odniesienia. Prawdziwa polędwica z nieregularnym ziarnem i zmienną gęstością zaczyna wydawać się niewłaściwa lub sucha. To tutaj cicho staje się normalne. Sztuczna wersja resetuje oczekiwania tak całkowicie, że autentyczne wersje zostają odrzucone. Większość rodzin spożywa to wielokrotnie w tygodniu. Poranek po poranku. Kanapka po kanapce. Nic już nie rejestruje się jako niezwykłe, bo nie ma pamięci o tym, jak wyglądało coś innego. Numer 4. Morliny Kiełbasa Śląska. Kiełbasa Śląska niesie ze sobą regionalną dumę. Nazwa sugeruje tradycyjne śląskie metody, wędzarnie, rodzinne przepisy przekazywane przez pokolenia. Opakowanie Morlin podkreśla dziedzictwo.
Grafiki pokazują rustykalną scenografię. Większość osób sięgających po ten produkt wierzy, że kupuje tradycyjną wędzoną kiełbasę. Skład opowiada zupełnie inną historię. Mechanicznie oddzielona wieprzowina stanowi 65%. To nie mięso z rozbioru, to pasta kostna ekstrahowana pod wysokim ciśnieniem, wymuszająca przepchnięcie każdego fragmentu białka przez przemysłowe sita. Powstała zawiesina łączy się z emulsją ze skóry wieprzowej, kolejne 10%, wodą 12%, białkiem pszennym, skrobią ziemniaczaną i związkami smaku wędzarniczego. Faktyczne wędzenie występuje minimalnie lub wcale. Chemiczne aromaty dostarczają wędzonego smaku. Produkt pozostaje stabilny w temperaturze pokojowej przez miesiące. Tradycyjna kiełbasa wymaga chłodzenia i rozwija powierzchniową pleśń w ciągu tygodni, oznaki prawdziwej fermentacji i naturalnej konserwacji. Ta wersja zawiera środki przeciwdrobnoustrojowe, które uniemożliwiają jakąkolwiek aktywność bakteryjną, korzystną czy szkodliwą. Kiełbasa się nie starzeje, nie zmienia się, istnieje w zawieszeniu animacji do momentu otwarcia. W wielu domach pojawia się to na rodzinnych spotkaniach i weekendowych grillach. Smak wydaje się klasyczny, bo jest konsekwentny. Każde opakowanie smakuje identycznie niezależnie od pory roku czy daty produkcji. Ta spójność to nie rzemiosło, to przemysłowa standaryzacja. Najpierw to skrót, potem staje się automatyczne, potem staje się standardem, względem którego ocenia się całą kiełbasę. Tradycyjne wersje z naturalną zmiennością nagle wydają się niespójne lub niewiarygodne. Numer 3. Tarczyński Kabanosy Original. Kabanosy zajmują święte miejsce w polskiej kulturze kulinarnej. Pojawiają się podczas wycieczek górskich, na przyjęciach, jako przekąska do piwa, w dziecięcych pudełkach śniadaniowych. Tarczyński dominuje w tej kategorii z przytłaczającą obecnością rynkową. Original sugeruje autentyczność. Większość konsumentów wierzy, że jedzą suszone pałeczki wieprzowe wykonane tradycyjnymi metodami. Rzeczywisty proces produkcji działa na zupełnie innych zasadach. Zawartość wieprzowiny osiąga 88%, ale zdefiniowanie wieprzowiny ujawnia oszustwo. Mechanicznie odzyskane mięso stanowi większość. Fragmenty kości przetwarzane są w pastę. Ta łączy się z tłuszczem wieprzowym, izolowanym białkiem sojowym, stabilizatorami, syropem glukozowym i związkami smakowymi. Mieszanka jest wytłaczana do osłonek o jednolitej średnicy, krótko wystawiana w komorach wędzarniczych, potem hermetycznie zamykana w opakowaniach z modyfikowaną atmosferą. Tradycyjne kabanosy wymagały tygodni wędzenia i suszenia. Te wymagają godzin. Tradycyjne wersje rozwijały biały nalot na powierzchni, korzystną pleśń, wskazującą na właściwą fermentację. Te pozostają sztucznie różowe na zawsze. Tradycyjne kabanosy różniły się średnicą i teksturą. Te wyłaniają się identyczne z przemysłowych wytłaczarek, matematycznie jednolite.
To pojawia się wszędzie w polskim codziennym życiu. Lady w Żabce, przekąski na stacjach benzynowych, szuflady biurkowe. Konsumpcja staje się niewidoczna, bo jest stała. Nikt nie kwestionuje, dlaczego tradycyjna suszona kiełbasa trwająca dni teraz trwa miesiące. Nikt się nie zastanawia, dlaczego kabanosy smakują identycznie, czy kupione w styczniu, czy w sierpniu. To moment, w którym większość ludzi przestaje zauważać. Wyinżynierowana wersja staje się rzeczywistością. Pamięć o tradycyjnych wersjach zanika. Potem znika całkowicie. Numer 2. Droset parówki Fit. Produkty noszące aureolę zdrowotną zasługują na intensywną kontrolę. Fit przyciąga konkretnych konsumentów, rodziców próbujących dokonać lepszych wyborów, osoby próbujące zarządzać wagą, każdego wierzącego, że obniżona zawartość tłuszczu równa się lepszemu zdrowiu. Opakowanie pokazuje aktywnych, zdrowych ludzi. Panel żywieniowy podkreśla niższą zawartość tłuszczu. Wielu rodziców specjalnie wybiera to dla dzieci, przekonanych, że podejmują odpowiedzialne decyzje. Rozbicie składników ujawnia manipulację. Mechanicznie oddzielony kurczak i wieprzowina stanowią 70%. Woda dodaje kolejne 15%. Pozostałe 15% obejmuje błonnik pszenny dla zmniejszenia gęstości kalorycznej, skrobię ziemniaczaną dla tekstury, białko mleczne do wiązania, stabilizatory E450 i E451 fosforany, pozwalające na utrzymanie kształtu pomimo minimalnej struktury mięsnej oraz barwnik karminowy, zmiażdżone owady zapewniające sztuczny różowy kolor. To nie kiełbasa z mniejszą ilością tłuszczu. To pasta białkowa zrestrukturyzowana, by przypominać kiełbasę, spełniając arbitralne cele redukcji tłuszczu. Tekstura pochodzi z sieci skrobiowych i wiązania fosforanowego, nie z włókien mięsnych. Kolor pochodzi z ekstraktu owadziego, nie z mioglobiny. Smak pochodzi ze wzmacniaczy i ekstraktów drożdżowych, nie z rzeczywistych związków mięsnych rozwijających się podczas gotowania. Te pojawiają się wielokrotnie w tygodniu w wielu gospodarstwach domowych. Obiady dla dzieci, szybkie lunche, pakowane posiłki szkolne. Jasny, jednolity róż staje się tym, jak normalne parówki wyglądają. Miękka, sprężysta tekstura wydaje się odpowiednia. Rodzice wierzą, że priorytetowo traktują zdrowie. Dzieci rozwijają preferencje smakowe wokół tej podstawy. Kiedy pojawia się tradycyjna kiełbasa z prawdziwym tłuszczem, nieregularną teksturą i rzeczywistym smakiem mięsa, wiele dzieci ją odrzuca.
Nic już nie wydaje się złe. I w tym tkwi niebezpieczeństwo. Przemysłowa wersja nie tylko zastąpiła tradycyjne jedzenie, przeprogramowała to, czego dzieci oczekują od smaku jedzenia. To staje się trwałym kondycjonowaniem sensorycznym, które przetrwa do dorosłości. Do tego momentu te produkty mogą wydawać się typowymi przetworzonymi kompromisami, wygodną żywnością, z pewnymi niepokojącymi składnikami, ale niczym katastroficznym. To tutaj to założenie się załamuje. Następny produkt działa na zupełnie innych zasadach, z implikacjami, których większość konsumentów nigdy nie rozważa. Numer 1. Wierzejki szynka konserwowa ekstra. Szynka konserwowa zajmuje unikalną przestrzeń psychologiczną. Reprezentuje ostateczną wygodę, zapas awaryjny, jedzenie na kamping, coś na czas, gdy świeże opcje nie są dostępne. Metalowe opakowanie sugeruje przemysłową konserwację, ale także stabilność i bezpieczeństwo. Większość ludzi rozumie, że to nie jest świeże mięso, ale zakłada, że pozostaje fundamentalnie szynką, która została zakonserwowana. Rzeczywisty skład i mechanizm konserwacji ujawniają coś znacznie bardziej niepokojącego. Zawartość wieprzowiny wynosi 68%, ale wieprzowina tutaj oznacza mechanicznie oddzielone mięso połączone z żelatyną ze skóry wieprzowej, kolagenem ekstrahowanym przez gotowanie skóry, kości i tkanki łącznej. Pozostałe 32% składa się z wody, skrobi ziemniaczanej, izolatu białka sojowego, soli, azotanu sodu konserwant i utrwalacz koloru, erytorbianu sodu, przeciwutleniacz zapobiegający jełczeniu i karagenu. To, co czyni to szczególnie alarmującym, to nie tylko rekonstrukcja, ale chemia konserwacji. Azotan sodu zapobiega botulizmie, tworząc warunki wrogie dla wzrostu bakterii. Jednakże reaguje on również z białkami mięsnymi podczas długoterminowego przechowywania, tworząc związki N-nitrozowe. Te gromadzą się w produkcie przez miesiące. Im dłużej puszka stoi, tym wyższe stężenie. Większość puszek w sklepach ma od 6 do 18 miesięcy. Niektóre osiągają 2 lata przed zakupem. Produkt siedzi w spiżarniach w nieskończoność. Puszka staje się niewidoczna, dopóki nie jest potrzebna. Potem pojawia się w kanapkach mieszana do jajecznicy, jedzona bezpośrednio z puszki. Metaliczny posmak przypisywany jest konserwowaniu. Nienaturalnie twarda gumowata tekstura wydaje się normalna dla konserwowanego mięsa. Chemiczny zapach po pierwszym otwarciu szybko się rozprasza, więc większość ludzi go nie rejestruje. To sztuczka, o której nikt nie mówi. Produkt trenuje konsumentów, by akceptowali mięso, które nie smakuje jak szynka, mięso chemicznie zmienione na poziomie molekularnym, by pozostać stabilnym w temperaturze pokojowej przez lata. Gdy to staje się podstawą dla konserwowanej szynki, wszystkie inne metody konserwacji są oceniane względem tego.
Tradycyjne metody jak wędzenie lub solenie wydają się prymitywne lub niebezpieczne w porównaniu. Najbardziej przetworzona wersja staje się standardem bezpieczeństwa i jakości. W wielu gospodarstwach domowych to reprezentuje jedzenie awaryjne. Ale jedzenie awaryjne spożywane co miesiąc przestaje być jedzeniem awaryjnym. Staje się rotacją. Potem staje się normalne. Dzieci dorastające z tym jako ich punktem odniesienia dla szynki nie mają ram odniesienia dla zrozumienia, jak szynka faktycznie smakuje, gdy jest konserwowana tradycyjnymi metodami. To nie chodzi tylko o jeden produkt. To chodzi o systematyczne zastępowanie wiedzy o żywności przemysłową akceptacją produktu. Teraz porozmawiajmy o dwóch opcjach z prawdziwym mięsem. Przed wyjaśnieniem na poziomie systemowym, znajomość alternatyw ma znaczenie. Tylko dwie marki w głównych polskich sieciach handlowych nadal priorytetowo traktują rzeczywistą zawartość mięsa i tradycyjne metody. Polędwica Sopocka Henryka zawiera 98% polędwicy wieprzowej z jedynie solą morską, czarnym pieprzem i czosnkiem. Bez skrobi, bez gum, bez wtrysku wody. Produkt wymaga stałego chłodzenia i trwa 5 dni po otwarciu. Ciemnienie powierzchni występuje naturalnie, gdy mioglobina utlenia się, dowód na to, że prawdziwe mięso zachowuje się normalnie. Wiejska kiełbasa krakowska używa 95% łopatki wieprzowej i tłuszczu wieprzowego z tradycyjnym wędzeniem na drewnie bukowym przez 3 dni. Kiełbasa rozwija naturalny nalot powierzchniowy, białą pleśń, wskazującą na właściwą fermentację. Kosztuje około 40% więcej niż przemysłowe alternatywy. Oba produkty nie mogą konkurować wygodą czy ceną. Wymagają rzeczywistego przetwarzania mięsa, prawdziwego czasu konserwacji i krótszego terminu przydatności. To wyjaśnia ich marginalną pozycję rynkową. System ustrukturyzował się tak, by prawdziwe jedzenie było opcją luksusową, a przemysłową rekonstrukcję dostępnym, domyślnym wyborem. Następnym razem, gdy ręce sięgają po te znajome opakowania w Biedronce lub Lidlu, powinno być wahanie. Opakowanie czuje się normalne, bo powtórzenie stworzyło to uczucie. Smak wydaje się właściwy, bo zresetował podstawę. Ta znajomość to ostateczna sztuczka sprawienie, by rekonstrukcja czuła się tradycyjnie, sprawianie, by wszyscy zapomnieli, czym naprawdę była prawdziwa wędlina. Ta informacja umiera tutaj, chyba że się rozprzestrzeni. Udostępnij to komuś kupującemu te produkty co tydzień. Wyślij rodzicom pakującym szkolne lunche. Opublikuj tam, gdzie odbywają się rozmowy o zakupach spożywczych.
Każda osoba, która uczy się czytać etykiety, zmniejsza popyt. Zmniejszony popyt wymusza reakcję. To nie chodzi o czystość, to o presję tworzącą konsekwencje, których firmy nie mogą zignorować. Gablota chłodnicza świeci. Plastikowe opakowania czekają w zorganizowanych rzędach. Ręka unosi się nad Sokołów Premium. Potem zatrzymuje się. Omija Tarczyński. Waha się przy Droset. W końcu sięga tam, gdzie siedzi Henryk z krótszym terminem przydatności i wyższą ceną. Ta pauza to wszystko. Tam zaczyna się zmiana.